Jestem na Wronieckim Rynku, gdzie spotkałam fabrykę marzeń i jej właścicielkę. Chciałabym, żeby nam pani dwa słowa o swojej fabryce marzeń i swoich produktach opowiedziała.
Y, Fabryka Marzeń istnieje już e, w zasadzie na rynku, na Facebooku od dziewięciu miesięcy. A tak się złożyło, że zaczęłam realizować swoją pasję i miłość do takich rzeczy. Także to, co kocham, to robię. Widać tutaj tego efekty.
No, efekty są świetne. Proszę mi powiedzieć, jakich produktów przede wszystkim pani używa, bo widzę tutaj i,
Y, Głównie są drewno i tkaniny, także wszystko jest szyte, malowane, yy, wszystko ręcznie wykonywane.
i można to dzisiaj na Wronieckim Rynku nabyć, tak? Ja sobie tu jeszcze przejrzę całość, tak żeby pokazać.
Można jeszcze dodatkowo na sklepie internetowym.
Dobrze, moment, powiemy zaraz. No, chcesz wystawić? Tak? Dobrze. Czyli ma pani również sklep internetowy, tak?
Tak, sklep internetowy w w w kropka fabryka marzeń kropka net kropka p l.
Adres?
No i na Facebooku Fabryka Marzeń.
Czyli zapraszamy wszystkich, wszystkich chętnych. Podejrzewam, że również na życzenie, na zamówienie zrobi pani wszystko, co, co klient sobie wymarzy, z tego co widzę.
Dokładnie, dokładnie na każde zamówienie. Tak.
Cieszymy się bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.